Jest już z nami nasz gość, czyli Kuba Głogowski.
Witam wszystkich.
Kuba jest rzecznikiem prasowym wicemistrzów Polski aktualnych w futbolu amerykańskim, The Crew Wrocław, po polsku Załogi, którzy 17 października, tak to było?
Tak, dokładnie. W sobotę 17 października.
W sobotę 17 października w Warszawie w zimne przedpołudnie przegrali z Silesian Miners i to był koniec poprzedniego sezonu. Jeszcze wracacie do tego finału w drużynie? W rozmowach?
Staramy się nie wracać, wiadomo, że w rozmowach się pojawiają. Czasami są to jakieś jeszcze analizy, czasami są dowcipy z tego, co nie wyszło. <laughs> Także no, staramy się nie robić z tego tragedii i myśleć o tym, co będzie dalej, żeby było lepiej.
Aha, czyli już tamten jakby poprzedni sezon to jest sprawa zamknięta, tak?
Dokładnie.
No okej, no szczególnie też, że trochę się u was pozmieniało kadrowo. Idźmy może od samej góry, tak, czyli jest nowy prezes, Mike Whitney. I no tam wśród jego referencji na waszej stronie było na przykład, że to był przewodniczący Amerykańskiej Izby Handlowej w Chorwacji.
Tak, dokładnie.
Jeszcze nie miałem okazji z nim.
Jeśli chodzi o jego właśnie o to, w czym jest dobry, no to faktycznie w finansach i ogólnie w strukturach organizacji i firm, to trzeba przyznać, że naprawdę zna się na tym i w przeciwieństwie do większości Amerykanów, którzy są w Polsce, on zna się na tej stronie i amerykańskiej, i także europejskiej przez ten epizod dość długi w Chorwacji i także na polskiej przez to, że też w niejednej firmie już tutaj był.
Mhm. No ale o futbolu też ma pojęcie? Ma, myślę. No jest Amerykaninem, więc...
No ma oczywiście, jak prawie każdy Amerykanin przez pół swojego życia grał też takim epizodem, który nie był oficjalnie opisywany teraz, było to, że on był jednym z naszych pierwszych trenerów jeszcze w czasach, gdy zaczynaliśmy grać w lidze czeskiej. Także już wtedy był związany z nami, tam próbował nas nauczyć postaw, no w pewnym momencie to już jednak było za mało i więc zajął się swoimi sprawami.
Aha. Aha, czyli się znaliście sprzed tych 4, nie, więcej lat już. No, około 4.
Cztery, no około 4.
Okej, wracamy. Tutaj w przerwie dyskutowaliśmy o dwóch rzeczach. Any Given Sunday było jednym tematem, no i kolejnym nowy trener główny i przy okazji koordynator defensywy i nowy koordynator ofensywy. Obaj pozyskani z Devils Wrocław, to jest dobre słowo?
Według mnie to nie jest dobre słowo, ponieważ według tego też, co przekazują Devils, no oni nie mieli w tej drużynie pozostawać, mieli się tak czy siak z tą drużyną rozstać, także bardziej bym to nazwał po prostu zakontraktowaniem wolnych agentów.
Mhm. Znaczy, no bo wiesz, przeszli jednak do lokalnych rywali, to nie jest taka, to nie zdarza się często.
Znaczy, no, czy nie zdarza się często, no tak naprawdę ciężko powiedzieć, czy w profesjonalnym sporcie to robi jakąś różnicę.
Ale wiesz, no Devils i Crew to...
No tak, no wiadomo, no na pewno w jakiś sposób to jeszcze dodatkowo lekko zaognia tą całą sytuację między nami, no ale to według mnie tak naprawdę ma się tylko dobrze dla sportu, a z naszej strony nie było to w żadnym wypadku jako uderzenie w Devils, czy jakaś próba osłabienia ich, bo takie głosy też do mnie już docierały.
Tylko po prostu no, zakontaktowanie dwóch ludzi, którzy uważamy, że mogą pomóc futbolowi naszemu i znają się na futbolu, więc odnajdą się na swoich pozycjach.
No i też chyba byli wam potrzebni, bo po tym finale przynajmniej ci zawodnicy, z którymi ja rozmawiałem, narzekali na brak takiej trenerskiej stabilności, czy takiego stałego, mocno trzymającego to wszystko sztabu trenerskiego.
No tak, przede wszystkim właśnie też dlatego uważamy, że Jason jest znakomitą osobą na tą pozycję, ponieważ oprócz tego, że no, ma duże doświadczenie zdobywane przez całe życie, to jest też bardzo ostrym trenerem, który no, nie przebiera w środkach i wszystko musi być tak, jak on chce, dlatego właśnie uważamy, że sprawdzi się u nas w drużynie, bo u nas właśnie trzeba kogoś, kto będzie potrafił to całe zamieszanie w naszej drużynie i te ciężkie i ostre temperamenty ogarnąć.
Mhm. A jeszcze a propos teraz koordynatora ofensywy, czyli Jacka Szuszkiewicza, on jeszcze w tamtym sezonie w Devils grywał. I teraz u was, bo to jest już człowiek prawie 40-letni, tak mówiłeś? U was już na boisko wchodzić nie będzie, bo nie będzie takiej potrzeby, tak?
Znaczy potrzeby to z jednej strony na pewno nie będzie, ponieważ mamy Rafała Łysiaka, a oprócz tego mamy, o czym to mogę właściwie zdradzić tajemnicę, że mamy też rozgrywającego z Hiszpanii, który przyjechał tutaj na wymianę studencką i przyszedł do nas na trening i także póki co zapowiada się, że będzie bardzo dobrym zawodnikiem. No, ma 21 lat, a jest rezerwowym quarterbackiem reprezentacji Hiszpanii, także no, coś potrafi, skoro go nawet tam zobaczyli. No i trenuje z nami już teraz, nawet na kilku treningach był przed Nowym Rokiem i po Nowym Roku już będzie z nami na stałe trenował, także mamy dwóch rozgrywających.
21-latek, tak? Z Hiszpanii?
Tak.
A to ciekawe, to chyba jeszcze nikt nie wie. Albo tylko ci wtajemniczeni.
No i nie mówiliśmy o tym, ponieważ tak naprawdę przed świętami, nazwijmy to tak, mieliśmy treningi tylko dla nowych osób, takie dla tych rekrutowanych i on po prostu przychodził na nie, bo chciał grać, a dopiero od stycznia cała drużyna będzie mogła zobaczyć.
Mhm.
No, przyszedł co prawda do nas już w październiku, ale jednak było za późno, żeby go zarejestrować, żeby mógł zagrać w playoffach, także no już w 2009 roku nie próbowaliśmy nawet nic kombinować, żeby mógł zagrać, już zostawiliśmy to na rok następny.
Mhm. No i w przyszłym roku on jest zdecydowany, żeby z wami grać?
Tak, powiedział, że bardzo chce z nami grać, podoba mu się. Zresztą no, klub został zarekomendowany przez jego kolegę, z którym grał w Hiszpanii, który także u nas grał, gdy graliśmy w lidze czeskiej, bo był w podobnej sytuacji, czyli przyjechał jako student i po prostu znają się stamtąd z Hiszpanii i tam mu powiedział, że jeśli jedzie do Polski, to żeby po prostu się odezwał do The Crew, to więc się odezwał i jest z nami, na razie mu się podoba.
Aha. A to ciekawe. I co myślisz, że wygryzie pierwszego quarterbacka? Czy
Znaczy, wygryźć może nie wygryzie, ale uważam, że no,
szansę będzie dostawał?
rywalizacja będzie równorzędna, prawda? No, to nie jest zakontraktowany zawodnik, tak jak David Johnson, który przyjeżdża i wiadomo, że ma taki bagaż umiejętności, że będzie pierwszym rozgrywającym.
No to pomoże.
Tutaj mamy tak naprawdę dwie osoby, można powiedzieć też w podobnym wieku, które no, będą ze sobą rywalizować i tak jak będzie to potrzebne na boisku, tak będą grali. Zresztą będzie teraz trener, więc no, on będzie decydował.
On będzie decydował. Na niego wszystko będzie spadało.
No okej, czyli zatrudnienie trenera i nowy quarterback, a jeszcze a propos tego quarterbacka, nie? On ma jakieś nazwisko?
Albert Gancedo się nazywa.
Albert Gancedo, tak?
Tak.
Okej, bo tak ciągle jakoś bez nazwiska. On jest na wymianie studenckiej, ten w czerwcu pewnie będzie wracał do domu?
To znaczy z tego, mówił, że w lipcu, prawda, no bo jednak większość egzaminów no, mamy też w lipcu, ale nie przeszkadza nam to, ponieważ planowane jest skrócenie sezonu w tym roku.
Mhm. Mhm.
Także jest bardzo duża szansa, a wręcz na pewno się to stanie, że sezon będzie się kończył pod koniec lipca. Także spokojnie z nami będzie mógł zostać przez cały sezon.
Aha, no okej, bo gdyby się był taki długi, jak był w tym roku, znaczy sezon, to...
No niestety, no to by był tu pół roku, tak żeby to się częściowo mijało z celem.
Mhm, no okej, to wtedy ma sens. A ja, bo to wszystko wypłynęło z tematu tych nowych ludzi, starych graczy Devils, to potem też jakieś kontrowersje się pojawiły.
Mhm.
Sprzeczka wręcz. Sprzeczka to brzydkie słowo, no ale ktoś ze strony Devils miał o to pretensje.
Znaczy no, pretensje się, znaczy pretensje, nie były pretensje, tylko było po prostu powiedziane, że docierały takie słuchy, że to z naszej strony nie jest próba wzmocnienia naszej drużyny, tylko osłabienia ich drużyny, <laughs> ponieważ no prezes Devils oficjalnie też w wywiadzie mówił, że on się cieszy, że oni odeszli, bo tak naprawdę miał z nimi problemy i tak dalej. No i że my też będziemy mieli, także no a my uważamy trochę inaczej, no i tak naprawdę już niebawem przekonamy się, kto miał rację.
No i poza tym chłopakiem z Hiszpanii, planujecie jeszcze jakieś nabytki nowe? Coś już wiadomo?
Znaczy nic jeszcze nie wiadomo tak naprawdę, cały czas czekamy, bo kwestia tego, ile i jakie nazwiska się pojawią, to będzie przede wszystkim kwestia sponsorów. Także pracujemy nad tym, no ale to mogę powiedzieć, no na pewno będą to nazwiska amerykańskie.
Czyli będą?
No będą, tylko mówię, no jeszcze tak naprawdę nie wiemy ilu, ale będą na pewno, no bo jednak można narzekać lub nie narzekać na tą całą aferę i kryzys, który mieliśmy, no ale jednak to, co oni zostawiali sami na boisku i to, czego nas uczyli na treningach, no to jednak to jest nie do porównania z innymi. Powiedzmy, gdybyśmy mieli ściągnąć czterech trenerów, no to lepiej mieć czterech trenerów, którzy mogą być zawodnikami na bardzo dobrym poziomie.